Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z pogadanką. Powiem Wam, że dostaję od Was bardzo dużo wiadomości na Instagramie odnośnie moich ćwiczeń. Ostatnio nawet dosyć sporo na ten temat powiedziałam we vlogu, ale jednak stwierdziłam, że chciałabym nagrać taki jeden konkretny film. Wszystko na temat moich ćwiczeń, co ćwiczę, ile razy ćwiczę, czy stosuję dietę. Wszystko po prostu, o co pytacie, chciałabym wrzucić w ten filmik, odpowiedzieć właśnie na Wasze pytania, że jeżeli w przyszłości się znowu pojawią właśnie pytania odnośnie moich ćwiczeń, będę Was mogła po prostu do tego filmiku odesłać i wszystko będziecie mieć w jednym miejscu. E, cała ta historia zaczyna się od momentu, kiedy wrzuciłam Wam pierwszą metamorfozę po pierwszym wyzwaniu, jakie przeszłam z Ewą Chodakowską i wtedy właśnie dostałam od Was bardzo dużo wiadomości z pytaniami, ale też chwaliłyście się same, że dzięki właśnie moim zdjęciom, mojej metamorfozie zaczęłyście ćwiczyć, że wykupiłyście sobie właśnie ćwiczenia na BeActiveTV u Ewy Chodakowskiej i też przy okazji właśnie dodatkowo jeszcze zadawałyście pytania na ten temat, więc nie przedłużam, opowiem Wam wszystko na temat tego, jak zaczęłam ćwiczyć, dlaczego w ogóle zaczęłam ćwiczyć, jak to teraz tak naprawdę już po ponad trzech miesiącach u mnie wygląda. Więc zacznijmy od tego, jak to w ogóle się zaczęło, że zaczęłam ćwiczyć. Powiem Wam, ja jestem typem zdecydowanie lenia. Ja nigdy nie lubiłam przede wszystkim się męczyć. Ja, lekcje W F u to były chyba najgorsze lekcje, jakie były w szkole. Już wolałam chyba chodzić na matematykę czy na przykład na fizykę niż na W F. Naprawdę, nie wiem czemu, ale bardzo nie lubiłam po prostu się męczyć, nie lubiłam ćwiczyć. Dla mnie lekcje W F u to była po prostu katorga. Tylko wymyślałam, wykręcałam się, byleby nie ćwiczyć. I powiem Wam, że teraz z perspektywy czasu myślę sobie, ale ja byłam głupia. Natomiast tak, przechodziłam w gimnazjum i w liceum po prostu taki okres buntu, <laughs> nie wiem jak to nazwać, ale po prostu unikałam W F u jak ognia. I ogólnie jestem osobą, która nie wszystkie sporty lubi. Ja jestem osobą, która y, kiedyś bardzo nie lubiła jeździć, jeździć na rowerze, teraz uwielbiam. Mam rower normalny, mam rower również stacjonarny w domu, więc jeżeli nie sprzyja ku temu pogoda, żeby jeździć na normalnym rowerze, to wsiadam właśnie na rower stacjonarny. Lubię też bardzo grać w tenisa. Kiedyś jeździłam na nartach, teraz już mam dosyć długą przerwę, ale też planuję, żeby do tego wrócić, bo narty to jest coś, co uwielbiam, po prostu co kocham. I chcę już właśnie po tej długiej przerwie w końcu wrócić do jazdy na nartach. Lubię też troszeczkę grać w badmintona, ale ogólnie tych sportów, jakie lubię, nie jest zbyt wiele. A jeśli chodzi o ćwiczenia, wszelkie na macie, jakiś fitness, aerobik, nie wiem, chodzie, chodzenie na zajęcia grupowe, to jest coś, za co ja bym się nigdy po prostu w życiu no nie zabrała. Jakaś zumba, ja nie umiem po prostu złapać koordynacji ruchowej, nie umiem jakby zapamiętać kroków jakichś takich krótkich czy dłuższych sekwencji, więc ja wiem, że na zumbie bym sobie na pewno nie poradziła. Ja jestem po prostu osobą, która bez pośpiechu lubi się uczyć czegoś bardzo powoli, więc dla mnie takie zajęcia właśnie zumby, gdzie trener Wam pokazuje ileś tam kroków i potem Wy to powtarzacie, mm-mm. Masakra. W życiu bym chyba sobie na takich zajęciach zumby nie poradziła, albo wyglądałabym po prostu pokracznie. I moja przygoda w ogóle z ćwiczeniami zaczęła się nagle. Ja wstałam y, któregoś dnia, to było dokładnie trzeciego kwietnia, wstałam rano z łóżka i po prostu stwierdziłam, zaczynam ćwiczyć. Nie wiem, co mnie ugryzło, nie wiem, co mi się tej nocy śniło, czy o co chodzi, ale po prostu postanowiłam, że biorę się za siebie. A że już kilka razy, jak nie kilkanaście razy miałam wcześniej podejścia do ćwiczeń Ewy Chodakowskiej, stwierdziłam, że tym razem się nie dam. Tym razem mnie Ewa nie zniszczy po piętnastu minutach i po prostu nie poddam się i będę właśnie ćwiczyć. No i rzeczywiście, ja jestem taka, że jak coś powiem, tak staram się to zrobić. Oczywiście nie po trupach, nie w takim sensie, ale jak sama sobie coś właśnie ustalę, że coś chcę zrobić, to staram się do tego dążyć. No i jak powiedziałam, że zaczęłam ćwiczyć, to tego trzeciego kwietnia właśnie zaczęłam ćwiczyć. Nie wiedziałam za bardzo, jak zacząć ćwiczyć, więc zaczęłam od oglądania strony B D BeActiveTV i Bebio, chyba tak, tego sklepu z produktami Ewy. Trafiłam też na bardzo fajny program Fajterki. Po prostu ten program wciągnęłam chyba w dwa trzy dni, obejrzałam wszystkie odcinki. To są takie krótkie, między dziesięć a piętnaście minut chyba filmiki yy, i każdy filmik jest o jednej z fajterek właśnie Ewy Chodakowskiej, czyli o dziewczynach, które przeszły z nią metamorfozę, opowiadają swoje historie i mnie właśnie myślę, że te historie skłoniły najbardziej do tego, żeby rzeczywiście się nie poddać, żeby na następny dzień znowu podjąć wezwanie i zacząć, zacząć ćwiczyć. Bo powiem Wam, że jak widzę smukłe kobiece ciała, takie wiecie, wyrzeźbione, to ja nie widzę tej pracy, jaką te osoby włożyły, żeby do tej figury dojść. Nie widzę tego potu, nie widzę tych łez, nie widzę tego zmęczenia, dlatego mnie chyba takie coś nie przekonuje. Dlatego ym, wydaje mi się, że miałam tyle podejść do Ewy Chodakowskiej, yy, właśnie, które skończyły się niepowodzeniem, bo właśnie nie miałam motywacji. A jak zobaczyłam cały ten program Fajterki, no to do, doznałam po prostu takiego olśnienia, że przecież nie tylko mnie jest ciężko, nie tylko ja nie potrafię złapać oddechu. Każda z nas na początku tak miała, szczególnie dziewczyny, jeś, jeśli miały nadwagę, no to skoro one się nie poddały, to ja też mogę się nie poddać, tylko muszę sobie tutaj coś przestawić w głowie. No i właśnie po obejrzeniu tego serialu stwierdziłam, że trudno, choćbym miała wyzionąć ducha, e, zabiorę się na kolejny, za, na, zabiorę się kolejnego dnia znowu za ćwiczenia. O, nie umiałam się wygadać.
I jeśli chodzi o moje ćwiczenia, ja zaczęłam ćwiczyć od bikini. I ja nie wiem, chyba mnie ta nazwa tak skłoniła, że będę mieć smukłe ciało i będę super wyglądać w bikini, ale że ja się po tym programie nie poddałam, to naprawdę jest cud z tego względu, że bikini jest bardzo intensywnym treningiem. Jedno ćwiczenie robicie na stojąco, jedno na macie, potem znowu wracacie do pozycji stojącej, później kolejne znowu na macie i tak po prostu y, musicie przechodzić z tej pozycji stojącej do pozycji leżącej, czy tam, nie wiem, typu deska, że ja naprawdę, że nie wyzionęłam wtedy ducha, to był cud, że się nie poddałam, to też był cud, ale tym bardziej mnie to umocniło, stwierdziłam, że jak już po potrafiłam połowę tego treningu zrobić, czyli tak jakby jedną rundę w całości bikini, to byłam taka z siebie dumna. Ja sobie też założyłam od samego początku, że zacznę ćwiczyć tyle, ile da mi po prostu mm, organizm, możliwości. Jeżeli będę czuć, że nie potrafię złapać oddechu, że jestem bardzo zmęczona, że zaraz się przewrócę, czy cokolwiek innego, to po prostu zrezygnuję, ale następnego dnia znowu podejmę wyzwanie i postaram się ten czas tego treningu znowu o kilka minut wydłużyć. I tak zaczęłam ćwiczyć chyba od dwunastu minut. Mm, tak mi się wydaje, że pierwszy raz potrafiłam zrobić program tylko dwanaście minut, po czym po tygodniu byłam już w stanie zrobić połowę bikini. Jak już zrobiłam całe bikini, to już byłam z siebie niesamowicie dumna yy, i naprawdę taką motywację daje Wam to, jak sami osiągacie małe sukcesy. Dla mnie sukcesem było się po pierwsze nie poddać, a po drugie z dnia na dzień wydłużać sobie właśnie czas ćwiczeń, aż do momentu, aż będę w stanie zrobić właśnie cały program. Więc tak to u mnie wyglądało, nie porywałam się na głęboką wodę, no bo dobra, z tym bikini trochę przesadziłam, mogłam zacząć od skalpela, czegoś bardziej takiego delikatniejszego, natomiast że nie wiedziałam, że ja się za Ewą Chodakowską tak wiecie, mm, jakby to powiedzieć, obserwowałam ją na Facebooku, natomiast nie miałam za bardzo pojęcia, który program jest taki. Słyszałam tylko gdzieś skalpel, ale byłam przekonana, że to jest mega trudne i tego nie, nie dam rady zrobić, dlatego właśnie nie włączyłam skalpela. A teraz z perspektywy czasu uważam, że powinnam zacząć od skalpela, bo skalpel jest łagodny, nie jest taki typowo na kondycję, nie jest szybki, wręcz przeciwnie, ruchy są powolne, ale jednak ba- bardzo takie mm, dające mięśniom w kość, więc pięknie nas rzeźbią. No, ale ja zabrałam się właśnie za bikini, więc jeżeli jesteście osobami początkującymi, proponowałabym właśnie takie bardzo wolne, spokojne ćwiczenia. Bardzo spodobał mi się program Model Look, który też jest taki bardziej spokojny, chociaż pod koniec chyba dwie ostatnie rundy są takie bardziej intensywne, ale nie pod względem, że trzeba szybko jakieś e, właśnie ruchy wykonywać, tylko że po prostu jest większe obciążenie dla mięśni, że musicie jeszcze bardziej się sprężyć, ale naprawdę da się to wykonać.
Bardzo też lubię taki spokojny, delikatny program Fit pięćdziesiąt plus. Mimo że jestem przed trzydziestką, bardzo lubię ten program również ćwiczyć. Jeżeli potrzebujecie krótki program, który też da efekt, ale też Was bardzo nie zmęczy, bardzo lubię Beauty Shot z Joanną Przetakiewicz, więc to byłyby programy, na które ja bym stawiała, jeżeli byłabym na Waszym miejscu i zaczynałabym właśnie przygodę z Ewą Chodakowską. A programy typu Rewolucja, typu Mission Beach Body, które obecnie uwielbiam, ale na początek nie, myślę, że to by było dla Was za dużo, jeżeli rzeczywiście zaczynacie tak od zera, od zera, tak jak ja po prostu, jeżeli nigdy nie miałyście wspólnego nic z ćwiczeniami, to na, na to bym nie stawiała. E, teraz sobie nie umiem właśnie przypomnieć. Sukces. Sukces też jest dosyć taki szybki, intensywny. Więc myślę, że tutaj też trzeba mieć troszkę lepszą kondycję, troszkę lepszą wydolność yy, i po prostu lepiej się na początek właśnie nie zrażać. Kiedy zaczęłam ćwiczenie właśnie trzeciego kwietnia, to był chyba tydzień przed rozpoczęciem wyzwania Mission Beach Body. To było wyzwanie, które trwało pięćdziesiąt dni i ja się tak przez ten tydzień przed nim właśnie podjarałam, mówię, podejmę to wyzwanie, będę ćwiczyć właśnie według planu treningowego, który Ewa co tydzień wrzucała właśnie na swój, na swój fanpage na Facebooku i na Instagrama. I to mi dało właśnie taką siłę. Wiedziałam, że nie będę ćwiczyć sama, że jest wiele dziewczyn, które podejmują też to wyzwanie, dlatego właśnie przeszłam całe wyzwanie Mission Beach Body pięćdziesięciodniowe i potem zarażona swoimi efektami, ale też metamorfozami innych dziewczyn i to siłą, jakie, jaką właśnie sobie dziewczyny dają między sobą, walczące właśnie w tych wyzwaniach, stwierdziłam, że kolejne wyzwanie również jest moje, również je podejmę i to było wyzwanie Be Stronger Mind and Body, czyli taki detoks głowy, oczyszczenie się z negatywnych myśli, ale też właśnie przede wszystkim treningi. Czyli łącznie przeżyłam osiemdziesiąt dni wyzwań. Teraz robię już kolejne wyzwanie, powrót do Mission Beach Body. To wyzwanie się wśród Was też tak bardzo dobrze przyjęło, że właśnie Ewa postanowiła to wyzwanie powtórzyć i mamy teraz właśnie drugą jakby edycję tego wyzwania, znowu pięćdziesiąt dni, więc walczę. Łącznie właśnie ćwiczę już ponad trzy miesiące z Ewą i naprawdę jestem niesamowicie zadowolona, bo efekty mówią same przez się. Dodawałam Wam zdjęcia regularnie na Instagramie i moja metamorfoza właśnie sprawiła, że bardzo wiele, wiele z Was do mnie zaczęło pisać i postanowiłyście też właśnie zacząć ćwiczyć z Ewą. Więc powiem Wam dokładnie, jak to u mnie wyglądało. Ja sobie tutaj przygotowałam moje notatki, bo ja się regularnie mierzę. Mierzę się mm, po prostu centymetrem, żeby wiedzieć, ile ubywa mi w obwodach. Pamiętajcie, że mm, tłuszcz jest lżejszy od mięśni, więc jeżeli ja bym się ważyła na wadze i bym cały czas miała, nie wiem, tyle samo kilogramów albo troszkę więcej, na pewno bym się podłamała, więc ja w ogóle odradzam Wam wszelkie wagi właśnie, żeby się ważyć, bo to nie ma sensu. Najlepiej tradycyjny, najzwyklejszy, po prostu taki materiałowy, wiecie, centymetr i się mierzyć. I ja łącznie, moi drodzy, Po pierwszym tym pięćdziesięciodniowym wyzwaniu, gdzie ja mam to? Tutaj. Po pierwszym wyzwaniu straciłam łącznie dwadzieścia pięć i pół centymetra w obwodach, z czego najwięcej zeszło mi, moi drodzy, w talii chyba, jeżeli dobrze widzę. jedenaście centymetrów w talii. Pamiętajcie, że ja jestem po porodzie, ja mój brzuch ciążowy zgubiłam bardzo szybko, ale jeszcze udało mi się właśnie wyrzeźbić brzuch i zyskać, właśnie, zmniejszyć się o dodatkowe jedenaście centymetrów. A po drugim wyzwaniu już łącznie straciłam trzydzieści pięć centymetrów w obwodach, więc po osiemdziesięciu, właśnie troszeczkę ponad osiemdziesiąt dni, bo ja mówiłam Wam, zaznaczałam niecały tydzień przed wyzwaniem tym właśnie Mission Beach Body, ale liczmy, że w około trzy miesiące straciłam łącznie trzydzieści pięć centymetrów. Widać to po zdjęciach, metamorfoza jest no widoczna, zmiany są jak dla mnie naprawdę rewelacyjne, a ćwiczę cały czas, bardzo się tym zaraziłam i myślę, że efekty będą jeszcze lepsze. Nie mam też takiego teraz podejścia, że muszę po prostu wyglądać jeszcze lepiej, jeszcze większe mieć te mięśnie. Ja się sobie podobam tak samo teraz, jak i podobałam, podobałam się sobie wcześniej, ale jeżeli uda mi się jeszcze dopracować moją sylwetkę, to będę się cieszyć i będę wyglądać po prostu sama dla siebie jeszcze lepiej. Ile ważę obecnie? Nie mam pojęcia, tak jak mówię, zeszłam z obwodów bardzo, bardzo dużo. Zresztą na Instagramie macie dokładne dane, z jakich partii ciała, ile zrzuciłam centymetrów właśnie po pierwszym i po drugim wyzwaniu, więc zapraszam Was właśnie na mój Instagram, link będziecie mieć w opisie pod filmem. No i tak, co Wam jeszcze mogłabym powiedzieć? Jeśli chodzi o ćwiczenia z Ewą, ja stwierdziłam, że wykupię sobie po prostu ćwiczenia na platformie BeActiveTV. To jest platforma właśnie prowadzona przez Ewę Chodakowską i innych trenerów właśnie z Be Active. Dzięki temu mamy dostęp i do jej treningów, i do treningów innych osób. Jeżeli, nie wiem, Ewa na Was nie działa, albo potrzebujecie jakiejś odskoczni, chcecie kogoś nowego, jakąś inną po prostu osobę, która Was mm, inaczej może zmotywuje, będzie mieć do Was inne podejście, to myślę, że to też jest fajne rozwiązanie, że możecie sobie po prostu te osoby zmieniać, czyli możecie jeden trening wykonywać z Ewą, a na drugi dzień możecie po prostu wybrać sobie trening z kimś zupełnie innym, więc to jest super. Jeśli chodzi o abonamenty, są trzy jakby rodzaje: miesięczny, trzymiesięczny i roczny. Oczywiście ten roczny opłaca się najbardziej, natomiast powiem Wam, że mm, ceny ogólnie nawet i te, za ten miesiąc i za trzy miesiące, czy tam za, za rok są naprawdę niewielkie w porównaniu, ile bym płaciła chodząc na siłownię. Po pierwsze, chodzenie na siłownię to jest kompletnie nie dla mnie. Ja nie, nie lubię ćwiczyć, kiedy wiem, że ktoś może mnie obserwować. Ja się wtedy czuję skrępowana, nie czuję się po prostu korzystnie. Poza tym cena jest zdecydowanie wyższa, a po trzecie ciężko byłoby mi się zmotywować, żeby po prostu wstać, i na tą siłownię podejść, mimo że mam może, nie wiem, pięćset metrów, może troszeczkę więcej, ale mimo wszystko wiem, że nie chciałoby mi się chodzić, a tak odpalam sobie na laptopie właśnie BeActiveTV, tam włączam sobie konkretny trening, który mnie danego dnia interesuje, albo który Ewa rozpisała w, właśnie w planie treningowym i ten trening ćwiczę. Jeśli chodzi o ceny, podam Wam w ogóle tą stronkę w opisie, będziecie mogły zobaczyć. Ja zapłaciłam za już roczny abonament koło chyba stu siedemdziesięciu złotych, więc na dwanaście miesięcy to jest naprawdę niewielka cena. Plusem jest też to, że ja sobie wykupiłam najpierw abonament na trzy miesiące, ale gdzieś po miesiącu czy półtora tak bardzo mi się te ćwiczenia spodobały, że od razu wykupiłam sobie kolejny abonament na rok i po prostu ten poprzedni pakiet mi nie przepadł. On trwał do końca, czyli jak wybiły te trzy miesiące, wskoczył po prostu kolejny roczny abonament. I tak naprawdę do przyszłego roku mam jeszcze ćwiczenia do, do lipca właśnie zapewnione. Jeżeli słyszycie gdzieś w tle jakieś dźwię-, dziwne dźwięki, to mój syn ma teraz modę bez przerwy, żeby krzyczeć, więc możecie go przez drzwi słyszeć, więc mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Jeżeli nie możecie sobie na taki wydatek pozwolić, nie możecie kupić sobie ćwiczeń na miesiąc czy, czy, czy na rok, możecie ćwiczyć z Ewą oczywiście na YouTube. Są ćwiczenia, całe programy jej treningowe za darmo. Ja nie lubię mm, ćwiczyć w ten sposób z tego względu, że na YouTube często się pojawiają reklamy. Ja bym się wybijała, wiecie, z, z rytmu. Jeżeli wykonuję jakieś ćwiczenie trzydzieści sekund, a nagle mi przerwie to reklama, to muszę podejść do laptopa, muszę tą reklamę albo przewinąć, albo muszę poczekać, aż się skończy i już bym nie miała takiej koncentracji, więc dla mnie YouTube nie wchodzi w grę, ale rozumiem, że nie każdy może chcieć wydawać pieniążki na takie ćwiczenia, więc macie też darmową opcję właśnie ćwiczenia na YouTube. E, tak, więc tyle jeśli chodzi o BeActiveTV i o moje ćwiczenia. Jeśli chodzi o może moje ulubione ćwiczenia, to obecnie bardzo często ćwiczę Volume. Mm, lubię też bardzo Slim Fit, Mission Beach Body ćwiczę wtedy, kiedy chcę spalić dużo kalorii, nie mam za dużo czasu i chcę się porządnie spocić, bo wtedy rzeczywiście kapie ze mnie bardzo mocno, ale wiem, że trening był bardzo intensywny i rzeczywiście spaliłam dużo kalorii. Bardzo też właśnie lubię Fit pięćdziesiąt plus, mm, Beauty Shota też ćwiczę dosyć często. Co jeszcze? Nie umiem sobie oczywiście teraz przypomnieć. Skalpel. Skalpel też bardzo lubię. No i przejdźmy do tego, czy trzeba jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy kupić, trzeba coś do tych ćwiczeń mieć. Powiem Wam tak, jeżeli lubicie ćwiczyć na boso, ok, możecie ćwiczyć na boso, natomiast są takie ćwiczenia, do których lepiej mieć obuwie. Takie rzeczywiście, w których stopa stoi stabilnie, trzyma się stabilnie i nic się Wam po drodze, żadna kontuzja nie przydarzy. Więc na sam początek może nie inwestowałabym w kompletnie nic, dopóki się nie przekonacie, że to jest coś dla Was i rzeczywiście będziecie ćwiczyć regularnie, bo kupić, byleby kupić i po tygodniu stwierdzicie, nie, takie ćwiczenia nie są dla mnie, to to jest kompletnie bez sensu, więc dajcie sobie czas, poćwiczcie, nie wiem, dwa tygodnie, miesiąc, dwa miesiące, sprawdźcie, czy to jest dla Was, czy rzeczywiście efekty mm, są dla Was zadowalające i chcecie wyciągnąć z siebie jeszcze więcej i wtedy dopiero myślę, warto kupować jakiś sprzęt. Ja, jeśli chodzi o rzeczy, jakie dokupiłam, to tak. Stanik sportowy na pewno będę musiała kupić jeszcze jeden czy dwa, bo ten na razie jest u mnie po prostu w użytku codziennie, muszę co, codziennie go prać. Natomiast to jest stanik, który ja kupiłam już chyba z sześć siedem lat temu, tak mi się wydaje, w F N F, w Tesco jeszcze jak mieszkałam w Polsce i ten stanik jest po prostu rewelacyjny. Stanik sportowy musi mieć porządną gumę pod spodem, żeby Wam dobrze utrzymywał biust, żeby absolutnie ten biust się nie naciągał, szczególnie jeżeli robicie jakieś podskok-, podskoki, to jest bardzo, bardzo ważne. Stanik musi Wam porządnie trzymać biust. Mój ma z tyłu dwa zapięcia, dzięki czemu też on się nie przesuwa, nie podwija mi się, nic się nie dzieje, trzyma się stabilnie tutaj właśnie na grzbiecie, więc z tego stanika jestem bardzo zadowolona. Szukam coś podobnego do tego, natomiast na razie niczego mm, takiego w stu procentach zadowalającego mnie nie znalazłam, dlatego też na razie mam ten jeden, ale na pewno, szczególnie, że ćwiczę sześć razy w tygodniu, na pewno potrzebuję jeszcze, myślę, że ze dwa. Kupiłam też sobie spodnie, żeby po prostu mieć w czym ćwiczyć. Latem korzystam z takich krótkich spodenek, to są spodenki marki Dom, Domyos, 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 nie mam pojęcia, jak to się czyta. To jest marka dostępna w Decathlonie i one kosztują koło pięciu euro. Postaram się Wam podlinkować te rzeczy, które Wam teraz pokazuję. I z tej samej marki zdecydowałam się na takie spodnie trzy czwarte, że teraz u mnie niby połowa lipca, ale jest bardzo zimno, jest jesiennie, to właśnie ćwiczę sobie w takich dłuższych spodniach. I też powiem Wam szczerze, że nie ma to dla mnie problemu, żeby te rzeczy prać w sumie cały czas, więc, więc też nie mam potrzeby, żeby kupować więcej takich spodni. Jeżeli będziecie naprawdę osobami, które ćwiczą bardzo często i rzeczywiście będziecie potrzebować więcej par spodni, czy właśnie takich staników sportowych, warto zainwestować, ale tak jak mówię, nie na początku, bo szkoda waszej kasy, jeżeli się zrazicie i nie będziecie chcieli ćwiczyć. Zainwestowałabym po staniku sportowym i ewentualnie w obuwiu w maty do ćwiczeń. Ja kupiłam taką, powiedzmy, nie z średniej półki, bo ona jest moim zdaniem jeszcze tańsza niż średnia półka, ale nie jest najtańsza i nie jest właśnie najdroższa. I to nie jest taka typowo mata piankowa, tylko że ona tu jest pokryta takim materiałem z wypustkami. Dzięki temu ona się nie kruszy. Ja mogę po niej skakać, ja mogę na niej leżeć, przewracać się. I ona tak naprawdę po tych teraz trzech miesiącach użytkowania w ogóle nie wygląda, jakby była matą w ogóle używaną. Może delikatnie jest, wiecie, odgięta gdzieś, widzicie, jakieś są może tutaj właśnie delikatne ślady, natomiast ona nie jest zniszczona i najważniejsze, to ta e, wewnętrzna część właśnie się nie kruszy i ona kosztowała mnie chyba osiem euro, więc naprawdę cena niska jak za matę i uważam, że za jakieś markowe maty nie warto przepłacać.
Następnie, żeby się na takiej macie nie, nie ślizgać, też kupiłam za jakieś niewielkie pieniążki takie po prostu rękawice. To są rękawice typowo kolarskie, natomiast one mi się świetnie właśnie sprawdzają do ćwiczeń, szczególnie które są w klęku podpartym. I żeby właśnie moje spocone ręce nie ślizgały się po macie, zakładam po prostu takie mecha-, me-, mechaniczki, <laughs> rękawiczki. Sorry, że mi się ten język tak plącze, ale czasami moje myśli, wiecie, krążą szybciej niż to, co mówię. I potem właśnie wychodzą takie różne dziwne rzeczy. E, tutaj jest taki materiał, nie wiem, to nie jest skóra, natomiast on jest grubszy i on właśnie bardzo fajnie utrzymuje moje ręce stabilnie na macie. E, kupiłam też sobie zestaw dwóch półkilowych, e, ciężarków, z nimi ćwiczę nawet jeżeli są ćwiczenia bez ciężarków. Czyli jeżeli ćwiczę Fit pięćdziesiąt plus i te ćwiczenia już na chwilę obecną są dla mnie za lekkie, biorę ciężarki i ćwiczę z ciężarkami. Tak samo skalpel też jest bez, bez ciężarków, ale że ja lubię z obciążeniem, to ćwiczę właśnie z tymi ciężarkami. Kupiłam sobie też obciążenie na kostki, również dwa razy pół kilo i po prostu to są takie obciążniki na rzep. Możecie tak naprawdę gdziekolwiek, gdzie macie ochotę sobie te obciążniki nakładać, natomiast ja zazwyczaj właśnie na kostki. Jeżeli robię jakieś wymachy nóg, to świetnie działa, z tego względu, że noga jest cięższa, musicie do-, włożyć jakby więcej siły, żeby tą nogę unieść i potem dobrze opuścić, więc to też pomaga troszkę więcej kalorii spalić, więc tyle jeśli chodzi o obciążenie. I ostatnia rzecz, w którą zainwestowałam, ale to tak jak mówię, też nie trzeba w te wszystkie rzeczy inwestować, ale można. Kupiłam sobie zestaw trzech takich taśm oporowych, również to jest ta, ta marka Domyos Decathlonowa i powiem Wam, że mam trzy te właśnie taśmy, ale z tych dwóch najsłabszych nie korzystam, nie korzystam jeszcze ani razu. Używam tej najcięższej, tej, która się tutaj rozciąga najsłabiej, albo trzeba większą siłę właśnie użyć, żeby ją rozciągnąć. Z nią mi się ćwiczy najlepiej, bo rzeczywiście czuję bardzo dużo opór tej taśmy i muszę się naprawdę namęczyć, żeby ją rozciągnąć, więc po prostu ćwiczę z tą. Ten zestaw trzech sztuk kosztował pięć euro, więc też myślę, że koło dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych. To nie są straszne ceny, ale tak naprawdę te taśmy wykorzystuję do programu Volume. Ale jeżeli nie chcecie kupować takich taśm, to Volume równie dobrze możecie wykonywać bez taśm, więc tak naprawdę ćwiczenia z Ewą to są ćwiczenia, gdzie nie musicie na początku inwestować tak naprawdę w ogóle pieniążków. Ja bym się tylko skupiła rzeczywiście na porządnym staniku, bo szkoda naszego biustu, żeby właśnie wiecie, unosił się przy, przy naszych ruchach, lepiej, żeby dobrze był zabezpieczony i ewentualnie, jeżeli lubicie ćwiczyć w butach, no to w jakiś porządne obuwie i matę. Cała reszta naprawdę nie jest konieczna. Można kupić, ale nie trzeba. Tak, zastanawiam się, czy wszystko Wam powiedziałam. A, odnośnie jeszcze diety, bo może będzie pytanie. Ja nie stosuję żadnej specjalnej diety. Ja cały czas Wam powtarzam wszędzie i przede wszystkim właśnie na moim kanale vlogowym we vlogach, że ja nie stosuję diety. Ja uważam, że w moim przypadku najlepiej się sprawdza po prostu balans. Czyli jem wszystko to, na co mam ochotę, jem mięso, jem rybę, ale jem też bardzo dużo warzyw, jem owoce i po prostu wydaje mi się, że mojemu organizmowi taka forma właśnie jedzenia najbardziej po prostu odpowiada, że nie jestem zbytnią fanką właśnie mięsa, ani też um, słodyczy, nie jem bardzo często, więc pewnie dlatego też mi jest łatwiej jakąś tam powiedzmy dietę czy sposób żywienia zdrowy utrzymywać, bo właśnie nie mam takich pokus, że wiecie, nagle bym zjadła pół lodówki albo nie wiem, gdzieś tam szukałabym słodyczy, więc z tym nie mam problemu, ale to jest kwestia tutaj w głowie, że ja po prostu taka jestem. Wiem, że te z Was, które uwielbiają słodycze, będą mieć na początku problem, żeby troszeczkę te słodycze ograniczyć, ale tak jak mówię, najważniejsze to się nie poddawać, a później powinny Wam powinny Was motywować Wasze efekty. Jak ja już po pierwszym tygodniu zauważyłam, że spadło mi całkiem sporo centymetrów, to tym bardziej chciałam właśnie ćwiczyć, wziąć się za siebie i to mnie motywowało. No i jeżeli macie możliwość obejrzenia mm, programu Fajterki, to Wam bardzo serdecznie polecam, bo rzeczywiście te historie są prawdziwe i one, mm, jak widzicie, różnice, jak widzicie, jaką drogę te kobiety przeszły, żeby wyglądać tak, jak wyglądają teraz, to to daje Wam do myślenia, daje Wam energii, motywacji i myślę, że dzięki temu będziecie mieć większą jeszcze ochotę, żeby ćwiczyć. Okej, mam nadzieję, że mój tutaj wywód kogoś zainteresował, że zostałyście do końca. Dajcie znać, czy ćwiczycie, co ćwiczycie. Może macie ochotę podjąć wyzwanie i zacząć ćwiczyć właśnie z Ewą. Dajcie koniecznie znać. Ja linki i do właśnie BeActiveTV i ewentualnie jeżeli znajdę linki do rzeczy, które Wam dzisiaj pokazałam, wrzucę Wam w opisie pod filmem, więc będziecie mieć wszystko w jednym miejscu. No i tak, na dzisiaj się będę z Wami żegnać. Rozgadałam się, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Jeżeli jeszcze pojawiłyby się jakieś pytania, wątpliwości, piszcie koniecznie. Odpowiem na pewno na Wasze wiadomości. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was, buziaki, pa pa.